Cześć, z tej strony Krzysiek Czajkowski. Bardzo miło mi zaprosić Cię na szkolenie poświęcone środowisku PostgreSQL, jego wykorzystywaniu w analizie danych. PostgreSQL jest bardzo popularnym systemem bazodanowym klasy open source, bardzo stabilnym, dobrym do optymalizacji, składującym różnego rodzaju typy danych, w związku z tym powszechnie stosowanym i lubianym przez wielu użytkowników. Szkolenie to skierowane jest do analityków danych oraz programistów aplikacji, programistów baz danych. Każdy, kto potrzebuje składować informacje, mieć do nich dostęp, wydajnie wyszukiwać, może być zainteresowany tematyką objętą tym szkoleniem. Nie jest to zwykły kurs internetowy, kurs, na który chcę Cię zaprosić, bo najlepszy nawet kurs offline, z materiałami offline nie zastąpi rzeczywistej pracy z trenerem, dlatego znaczna część kursu to praca w grupach, grupach niewielkich, z bezpośrednim już online kontaktem z trenerem. Reasumując, krótkie, konkretne lekcje, nagrania wideo, do których zawsze można wrócić, mnóstwo praktycznej wiedzy, zadania do samodzielnej pracy, wiedza oparta o konkretne przykłady, spotkania z trenerem w formie online oraz grupy wsparcia dla uczestników. Wędrując teraz po Kampinoskim Parku Narodowym, po Puszczy Kampinoskiej, muszę teraz wybrać właściwą ścieżkę. Jestem pewien, że jeżeli wybierzesz swoją ścieżkę rozwoju PostgreSQL, to będzie to dobry wybór.